Dzień dobry. I dzień dobry, witam się w kolejnym odcinku vloga. Jak widzisz, już tutaj jest nieco pomalowane. Zostały mi jeszcze 3 ściany do pomalowania z 6, więc jest całkiem, całkiem dobrze, przyjemnie. I odebrałem paczkę. Zaraz Ci pokażę w ogóle, co mi przyszło. Jest to taki oto statyw, uchwyt na telefon i jest to o tyle dobre, że teraz na przykład jak będę chciał nagrywać, jak robię pompki, swoją drogą wczoraj we vlogu nie powiedziałem, ile pompek zrobiłem, a zrobiłem 20, ze względu, że byłem tak bardzo zmęczony i tak mnie bolały mięśnie klatki piersiowej po treningu klaty wczoraj, że po prostu awykonalne tak naprawdę to było, ale 20 pompek siadło, więc jest dobrze. Co do uchwytu, jest to taki tripod, taki fajny, można sobie to regulować, tu się kręci, tu się obkręca, tu wiadomo telefon, to się tak, no właśnie, jeszcze mi spadł, to się tak bierze i co jest bardzo fajne w tym, to to, że jak tu jest ta nóżka, to można sobie tu kliknąć, o tak, i się wysuwa i w ten sposób są wysuwane nóżki. I tak się prezentuje już z wysuniętymi nóżkami. Jest to mega spoko, bo można sobie tak trzymać, tak nagrywać siebie. To jest pod złym kątem ustawione, ale no i jeszcze to można tak dookoła, może nie, bo się wykręci, ale można to tak o obkręcić. Ogólnie spoko. Czemu się tak podniecam tym statywem? Ze względu na to, że kosztowało 15 zł i czuć, że nie jest to najlepszej jakości plastik, najlepszej jakości wykonanie, ale naprawdę jest to bardzo spoko, patrząc na to, że kosztowało tylko 15 zł. Zobaczymy, ile czasu wytrzyma, ale jeżeli nie będzie się nim, nie wiem, rzucało, to robiło, nie wiem, naleśników, to myślę, że może długo czasu wytrzymać. Tu też na przykład, o, teraz zamontowałem sobie telefon na tym tripodzie i może nieco bardziej mi się trzęsie ręka, ale wiadomo, jest dużo lepszy kadr, w sensie jeżeli z daleka chciałoby się coś nagrywać, bo tak to telefonem to tak, a tak to spoko. I co jest właśnie bardzo, bardzo, bardzo fajne, to fakt tego, że mogę sobie ten tripod rozstawić i będzie mi się nagrywał jakby w jednym miejscu. W sensie, no, telefon będzie stał i dlatego do pompek bardzo, bardzo, bardzo o tym myślałem, aby tego używać.
I nagrywać, jak robię pompki. Poza tym mam dzisiaj egzamin z polskiego do napisania i wysłania. Tak, jest troszkę późno, dopiero będę się zabierał za pisanie i jeszcze będę musiał pojechać do miasta, odebrać siostrę z zajęć i tatę, więc odejdzie mi trochę ten egzamin w czasie, ale trudno. Nie no, bardzo spoko jest ten uchwyt, jakby giga. O, mogę sobie postawić tak ten statyw i sobie stoi i sobie nagrywam. To jest właśnie bardzo, bardzo spoko w tym statywie. Nie no, jestem <laughs> bardzo zadowolony, że go kupiłem. Podam w ogóle link w opisie do tego statywu. Z zestawu na Orlen wyszło tam 20 zł około, więc no, żadne pieniądze w tych czasach tak naprawdę. I no, polecam. <laughs> Po pierwszych godzinach użytkowania mogę powiedzieć, że polecam, wygląda to spoko, działa. Ogólnie zaraz kończymy, tylko jeszcze będę musiał zrobić pompki standardowo. Lista to do, jaką muszę zrobić, w sensie co muszę zrobić jutro. I muszę sobie coś wymyślić, co muszę sobie zrobić, jeżeli tego nie zrobię, bo naprawdę przez ostatnie dni bardzo, bardzo, bardzo się opieprzałem i niespecjalnie mi się to podoba. Dlatego jutro przedstawię Ci, jaką mam listę zadań do zrobienia i może do jutra wymyślę coś, co muszę, w sensie co zrobię, jeżeli nie zrobię tych rzeczy. A teraz pompki i kończymy vloga. Także dziękuję Ci bardzo za oglądanie, jak zawsze tak naprawdę, i do zobaczenia jutro. A teraz pompeczki.